Witam Państwa. Kilka dni temu miało miejsce wydarzenie o ogromnej wadze dla Stanów Zjednoczonych przede wszystkim, ale generalnie i dla całego świata, tak mi się wydaje. To była zbrodnia na takim aktywiście, który się nazywa Charlie Kirk. Został zamordowany przez młodego człowieka, 22-letniego jakiegoś chłopaka, który miał zaburzenia na tle, no, na każdym tle, bo każdy morderca to ma jakieś zaburzenia, to jednak jest związane z psychiką, bo to człowiek nieszczęśliwy, człowiek, który przez swoją chorobę, przez swoje, że tak powiem, niedomagania posunął się do zbrodni. Boję się takich ludzi. To środowisko, które jest takie właśnie najbardziej takie, robi największe zagrożenie dla takiego zwykłego śmiertelnika, to jest środowisko ludzi mających problemy z psychiką. Szczególnie dużo ludzi, którzy mają problemy z psychiką, jest w środowiskach, kiedyś to się nazywało zboczeńców, teraz to się nazywa jakichś dewiantów albo jakichś tam ludzi specjalnej troski. Jak zwał, tak zwał, wiecie Państwo, o kogo chodzi, spod tęczowej flagi. Wiadomo, że nikogo nie można leczyć na siłę. Kwestia jest tego, że żeby kogoś leczyć, to ktoś musi się przyznać do tego, że jednak jakby nie było, nie domaga. Ludzie, którzy mają problemy z psychiką, problemy z tym, kim oni są, czy są kobietami, czy mężczyznami, to jednak jakby nie było, ci ludzie, dla nich to się wydaje, że to jest normalny świat, w którym żyją. I to jest ten problem. Na siłę nie da się leczyć. Ja tego nie zalecam, żeby na siłę leczyć, ale przynajmniej trzeba zwracać uwagę na tych ludzi pod kątem zagrożenia dla środowiska, dla społeczeństwa takiego czy innego, w kraju takim czy innym. Bo jednak jakby nie było, w jakiejś mierze, a uważam, że w dosyć dużej mierze ci ludzie poprzez to, że mają zaburzenia natury seksualnej, natury jakiejś psychicznej, identyfikacji się, nie wiadomo z kim się identyfikują, czy z kobietą, czy z mężczyzną. Chodzi o to towarzystwo takich transpłciowych, czy jak tam się zwał. W każdym razie to środowisko jest środowiskiem niebezpiecznym i powinno być pod kontrolą. Ten, który zabił tego Charlie Kirka, czy Kirk, To jednak jakby nie było, tam miał jakieś bliższe ponoć relacje z człowiekiem, który tam identyfikował się jako kobieta, czyli jedna z tych postaci. Ale to, proszę Państwa, to może być jeszcze inne dno. To jest też właśnie dno takie, o którym chciałem właśnie powiedzieć w tym filmie. Dno lewackie. Proszę Państwa, tu jest ogromne zagrożenie dla społeczeństwa. Jest to środowisko lewackie, które ostatnimi czasy, przez ostatnie dekady było, że tak powiem, na górze, było, że tak powiem, hołubione, było, że tak powiem, emanowało to swoimi, powiedzmy, tymi zboczeniami, emanowało to swoim komunizmem, socjalizmem, jakieś ta historia tam z woke i tak inne historie. Proszę Państwa, to jest to środowisko lewackie, komunistyczne, socjalistyczne, jakby zwał, tak zwał, ale te środowiska, proszę Państwa, z gruntu rzeczy mają problemy natury psychicznej, często psychiatrycznej, bo najwięksi zbrodniarze to byli socjaliści, przecież Hitler to był socjalistą, Stalin czy inny, to było ateistyczno-komunistyczne środowisko. I pod to środowisko, pod tych komunistów, socjalistów, znaczy może nie tyle się podpisali zboczeńcy, czy odwrotnie. To środowisko komunistów, socjalistów, ateistów wchłonęło tych zboczeńców jako taką, na swój sztandar postawiło tych ludzi, którzy mają problemy ze własną psychiką, z własną seksualnością i wzięło, że tak powiem, jako tych uciśnionych, których trzeba bronić. Naprawdę jest to ogromny problem i tutaj właśnie przez to, że oni byli taką noszeni na rękach przez ostatnie dekady, to towarzystwo się rozwydrzyło, bo towarzystwo komunistyczne, socjalistyczne, ateistyczne czy zboczeniowe to jest środowisko, które przynosi ogromne zagrożenie śmiercią, bo to są ludzie bezwzględni. Chrześcijanie mają w sobie serce. Wiadomo, że ktoś, kto nie wierzy, to nie zna nauki Kościoła, nie zna tego, że chrześcijanin to nie zabija, to mają w swoich przykazaniach i inne sprawy. Ci ludzie w ramach jakiejś retorsji, w ramach jakiegoś tam, że są prześladowani, są w stanie zabić i są w stanie zamordować każdego. Dlatego ich ofiarą padł Charlie Kirk. Dlatego, widzicie Państwo, jeszcze tutaj jest ten problem, że jest następne środowisko, które jest jeszcze bardziej hołubione, to są komuniści rzymiańscy przez Ż z kropką. To środowisko było i w czasach przedwojennych, i w obecnych czasach wyjątkowo influencyjne, wyjątkowo na topie, to zajmowało stanowiska najpoważniejsze. W czasie wojny, po wojnie, w NKWD to było rzymiańscy komuniści, stanowili ogromną większość, to byli najwięksi zbrodniarze.
Tak samo to środowisko w tej chwili, te rzymiańsko-komunistyczne, jest w każdym kraju i jest, że tak powiem, najbardziej nobilitowane, zajmuje najbardziej prestiżowe stanowiska. Jak Państwo sami zauważą, w polskim Sejmie są takie różne posłanki, w tej chwili już nie będę mówił po nazwisku, ale i posłanki, i posłowie, którzy stoją w obronie państwa położonego tam, gdzie chce, ich tam wartości, tak zwanych wartości. Broni go w każdej chwili i bronią ich tam, powiedzmy, bronią ich zbrodni, którzy wykonują na Palestyńczykach. Bronią to środowisko, ale proszę Państwa, to same środowisko jest w Polsce. A po czym ich poznać? Nienawidzą Kościoła, nienawidzą chrześcijan. Jak chodzi o Rzymian, będą ich nosić na rękach, niezależnie jakimi zbrodniarzami są. A są zbrodniarzami, bo popełniają ludobójstwo, nigdy się nie skrzywią, zawsze staną w ich obronie. Te środowiska są w Polsce, są w Stanach Zjednoczonych, i to jest, proszę Państwa, to jest największe zagrożenie. To środowisko AIPAC w Stanach Zjednoczonych ma ogromny, ogromny wpływ na polityków. Jak Państwo widziało, prawie 100% senatorów amerykańskich czy kongresmenów bije brawo, jak przyjeżdża byle zbrodniarz z państwa położonego tam, gdzie chce, bo się boją, bo oni są pod niego podwieszeni, pod te środowiska, które im płacą, którzy ich sponsorują. Dlatego jeszcze raz Państwu powtarzam, to jest ogromny problem. I teraz następna sprawa jest bardzo istotna, która powiedziała nie tylko chyba Megyn Kelly, ale to taki jest, już w tej chwili już nie pamiętam, taki dziennikarz, czy tam taki youtuber może w ten sposób, który mówi, że powiedzmy Charlie Kirk, tam on rzucił studia, tam zaczął studiować, tam nie wiem, czy tam rok, czy 2 lata, ale w każdym razie podobnie jak ten chłopak, który zamordował, właśnie chodzi o to, że też, do czego zmierzam, tak chaotycznie mówię, ale środowiska uniwersyteckie Stanów Zjednoczonych to jest wylęgarnia lewactwa i promowanie lewactwa. I tutaj to było takie, padło takie ładne zdanie o Charlie Kirk albo tego influencera, nie pamiętam w tej chwili, że środowiska uniwersyteckie powinny zachęcać do niezależnego myślenia, a nie do myślenia, do wymuszania takiego myślenia, jakie te środowiska, te akademickie, tam nauczycielskie, profesorskie, że tak powiem, wymagają od studentów. Oni im narzucają ideologię, a nie dają ludziom, żeby sami doszli, która ideologia jest lepsza, która jest gorsza, żeby była burza mózgów, żeby oni sami zaczęli myśleć, co jest dobre dla człowieka, co jest złe. I środowiska lewackie, uniwersyteckie, tak w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce, jak i w innych krajach, to jest właśnie wylęgarnia tego chłamu, tego lewactwa, tego towarzystwa, które w przyszłości, tak powiem, będzie nieszczęśliwe, bo niezależnie ile byś pieniędzy nie miał, to i tak, jeżeli jesteś osobą niewierzącą, będziesz odbijał od ściany do ściany jako człowiek zepsuty, jako człowiek, który nie ma sensu życia, który jest zagubiony i tego. To jest tego rodzaju środowisko. Także jak Państwo widzą, tutaj jeszcze raz do tego, jeszcze raz to powtórzę. Środowiska uniwersyteckie, tam się wylęga to, co się wylęga. Dlatego Trump trochę coś próbował zacząć robić, tylko od dupy strony, czy on zaczął prześladować tych ludzi, którzy stali w obronie Palestyńczyków, a nie tych ludzi, którzy promowali tam ideologię gender i tego szeroko rozumianych zboczeńców. Także, że tutaj ten Kirk, on w tej chwili stanie się taką, jest postacią już sztandarowo. Już są ogromne, są setki tysięcy, miliony ludzi się spotyka i jego popiera, bo on dawał ludziom sens życia, potrafił ludziom wytłumaczyć. Te zboczeńcy przychodzili do mikrofonu, mówili o tych swoich problemach, a on ich, tak powiem, prowadził, żeby oni zrozumieli, w jakim są błędzie, gdzie ich błąd polega. I dlatego został zabity, bo tamci, jeżeli lewactwo nie jest w stanie, że tak powiem, wygrać z tobą na argumenty, bo nie jest w stanie, to musi ciebie zabić, żeby ciebie nie było, żeby twojego głosu nie było. O to chodzi. Wiesz, on nie nawoływał do mordowania tych zboczeńców, czy tam i tych innych, tych transpłciowych. On tylko wskazywał drogę, co jest dobre, co jest złe, że jest rodzina, jest mężczyzna, jest kobieta, jest takie, że on uczył tych młodych ludzi, przede wszystkim młodych ludzi, miał najlepsze dotarcie do młodych ludzi z wszystkich takich influencerów na świecie. Dlatego on może zapoczątkować jeszcze, proszę Państwa, inne sprawy. Może Anglicy się obudzą, bo w tej chwili widzę, że się budzą. Może oni, że tak powiem, zrezygnują i z tego lewactwa szeroko rozumianego oraz tutaj z ludzi, którzy są obcy kulturowo, obcy tradycji, obcy kulturze łacińskiej, którzy, że tak powiem, są przez takich łajdaków rzymiańsko-komunistycznych wysyłani, hołubieni z Afryki i z Azji, żeby zniszczyć kulturę chrześcijańską, żeby zniszczyć cywilizację chrześcijańską, jak do tej pory im się udawało. I mam nadzieję, że w tej chwili nastąpi punkt zwrotny, że chrześcijaństwo się odbije i zacznie naprawdę reagować. Jak Dominik Tarczyński mówi, że to trzeba walczyć o swoje, bo tylko nastawiać drugi policzek jeden po drugim to nic to nie da, bo komuniści, szeroko rozumiane lewactwo i zboczeńcy są w stanie zamordować, czy to jest Kirk, czy ktokolwiek inny, ktokolwiek się pojawi, to oni są za tym, za zbrodnią, za bandyterką i taką inną sprawę. Bo jednak jakby nie było, jak Państwo zauważyli, to ta historia mówi to Hitler, też socjalista, zamordował 20 milionów ludzi, ale komuniści, szeroko rozumiane lewactwo, zamordowało 120 milionów ludzi podczas tych wojny, drugiej wojny światowej i w tym czasie powojennym. Takie są realia, proszę Państwa. To na tyle. Pozdrawiam, hasta la vista.